Witam, kolejna moja analiza, tym razem na EURNOKa. Mam taką małą prośbę do ludzi, którzy mnie oglądają. Ja pierwszy raz w życiu prowadzę taki kanał, pierwszy raz w życiu robię takie nagrania, więc chciałem poprosić, jeśli jakieś popełniam błędy, w sensie jakoś źle tłumaczę, może mało precyzyjnie, albo o czymś coś jest niezrozumiałe, nieczytelne, no to bym prosił o wskazówki, co można by było poprawić, byłbym bardzo wdzięczny. Pierwsza nasza zasada, od ogółu do szczegółu, bo musimy zobaczyć, w jakim jesteśmy momencie, jakim etapie rynku, na większym timeframe'ie. Jesteśmy, teraz jest to interwał D1 na EURNOKu. No więc co ja tutaj znalazłem? Jesteśmy po dużym spadku, który jednocześnie ma 5 fal. 1, 2, 3, 4 i 5. To jakby nas nie interesuje, bo to już zareagowało, ale interesuje nas to, co jest głębiej. Podchodzimy bliżej, teraz przejdę na interwał H4. Na interwale H4 po tym wielkim spadku zaczął się rysować, zaczął się nowy trend. I teraz ja to wyliczyłem w ten sposób, że tutaj mamy jedną dużą, wielką falę impulsową. Tu jest jej jedynka, dwójka, trójka, czwórka i obecnie rysuje się piątka. Zaznaczę tym narzędziem Fibonacci Extension, na jakim procent fali numer 1 rozciągnęła się trójka. Widzicie, trójka powyżej 300%. To nam mówi, że ta trójka jest rozszerzona. Czemu? Ponieważ trójka jest uważana za falę zwykłą do 161% fali numer 1. Wszystko powyżej, no tam nie 2-3 pipsy, ale tak znacząco, wszystko powyżej jest uznawane za falę rozszerzoną. Elliott z kolei mówi, że <clears throat> zazwyczaj jedna fala jest w całym impulsie rozszerzona, że bardzo rzadko podobno zdarzają się więcej niż jedna czy dwie fale rozszerzone. No więc skoro wiemy, że ta fala jest rozszerzona, to wiemy, że piątka nie powinna być rozszerzona. No i zobaczcie, 38 oraz 61 już praktycznie przebiliśmy. I teraz Idziemy według mnie na kolejny zasięg i to będzie miejsce, w którym według mnie należy szukać shortów. Czemu tutaj? Ponieważ po pierwsze jest to 100% odcinka 0,3 mierzone od początku, od końca fali numer 4. Natomiast tu się dzieje jedna bardzo ważna rzecz. Po pierwsze, z interwału D1, czyli interwału troszkę wyższego niż my jesteśmy, jest fala numer, przepraszam, jest średnia 100. Tutaj widzicie SMA 100 z timeframe'u 1440, czyli SD1. Niemalże w tym samym miejscu spotykają się dwie inne ważne średnie z interwału W1. 50, ta niebieska, i czerwona 25. Razem z jakby rozszerzeniem tych 100%, o których mówiłem. Dodatkowo, zobaczcie, tutaj mamy dosyć istotny szczyt. Weźmiemy go kolorem żółtym, zaznaczymy. I dla mnie to miejsce jest miejscem do szukania zagrania na shorty. Kiedy dojdziemy tutaj, nie dość, że będziemy w tak ważnym miejscu, w którym spotyka się tak wiele rzeczy, które może zareagować, to będziemy po 5 falach na H4. Co nam to mówi? Jak już wcześniej wspominałem na wcześniejszych nagraniach, żadna fala nie ma więcej niż 5 podfal. Skoro będziemy po piątej fali i będzie tak ważne zgrupowanie tak wielu poziomów, które mogą zatrzymać kurs, to co najmniej powinna być od tego poziomu korekta. Tyle, że w tym wypadku na interwale H4 ta korekta będzie na tyle duża, że nawet jeżeli skoryguje się do 38%, a jeszcze bardziej, tym bardziej 50%, to no to po prostu będzie długi ruch do złapania. No bo zobaczcie, jeżeli załóżmy, zaznaczymy sobie tutaj ten poziom, to już skasujemy, żeby nam się nie myliło. Teraz weźmiemy, o, zaznaczymy. To zobaczcie, 38% to jest 2000 pips. Oczywiście to się troszeczkę na parach z Nokiem inaczej liczy. Ten pips jest mniej wart niż na euro-dolarze, ale i tak jest to przy dobrym wejściu bardzo duże R do zgarnięcia. R, czyli jakby stosunek zysku do ryzyka. No bo zobaczcie, jeżeli załóżmy, tu się nam wyrysuje jakaś na małym interwale jakaś formacja odwrócenia trendu. Powiedzmy, no niech będzie, że równo na tej niebieskiej średniej będzie nasze wejście. To spójrzcie. Tutaj mamy 4000, przepraszam, 400 pipsów. Załóżmy, że stopa postawimy nad tym szczytem do 20. To jest 5R. Bardzo ładny stosunek. A wydaje mi się, że jest spora szansa, że to spadnie do 50%, czyli jeszcze więcej. Dlaczego wydaje mi się, że spadnie do 50%? Ponieważ, tak jak już mówiłem, tutaj to ładnie będzie na D1, przepraszam, na D1. Tutaj mamy spadek. Idzie nam jedynka. A fale, korekty, które występują w fali numer 2, to zazwyczaj są korekty typu zigzag. I są to zazwyczaj korekty dochodzące do 50%. Dopiero kolejne korekty, kolejna czwórka, jest większa tendencja do tego, że będzie korektą płaską i bardziej płytką. Więc tutaj będziemy szukali zagrania na short. No i to tyle, jeśli chodzi o tą analizę. Dziękuję, do widzenia.